Jedziemy windami w bloku przy ulicy Parzęczewskiej 27 w Zgierzu. I zaczynamy od klatki pierwszej. Tutaj mamy Zręba po modernizacji przez ZED Gordon. O, i jest na żarówce. Widać tutaj, że jest na żarówce. Ciekawy pomimo modernizacji.
No. Możemy na szóstej, potem na dziesiąte, ok? Potem sobie możemy zrobić takie ujęcie żarówki.
Dobra. Tak. Dobra, na szóste. Na dziesiąte. Potem możemy na dziewiąte odesłać, wysiąść na dziesiąte i odesłać na dziewiąte, żeby zobaczyć.
No właśnie o tym mowa właśnie.
Tak, a potem na parter pojedziemy.
No.
Potem na... Fajny dźwig. No, z dużym klimatem jest. Dobra, i wysiadamy i odsyłamy na dziewiąte. Tak, on jest na żarówce. Kurde, odjechał nam. Dobra, no. Dźwig nam uciekł niestety. Dobra. Wstrzymuję nagranie, zaraz do was wracam. I na zero.
Zero. Idziemy do klatki drugiej. Ulica Parzęczewska 27, klatka druga. I tutaj również mamy Zręba po modernizacji przez Z Gordon. Tylko że ta już nie jest na żarówce.
Falownik ma i no, dlatego.
Tak. I sterowanie procesorowe. Tamta miała jeszcze na żarówce. No to mocniej zmodernizowali zdecydowanie niż tamtą.
Dobra, i na zero, tak?
Tak. Falownik dali.
Ale chociaż lepsze to niż wsadzić tutaj drzwi wewnętrzne. Te zasuwane całe.
No tak. Tak. Zdecydowanie lepsze. No i drewniana kabina, nie taka blaszana, całe szczęście.
To trochę ciemno tu.
No trochę tak, no. Ciekawsza była ta w pierwszej klatce.
No, na żaróweczce.
No jeszcze jak. Dobra, mamy zero. A w tym filmie były dwie windy z po modernizacjach przez Z Gordon, w tym jedna na żarówce. Dzięki za oglądanie.